Myśleliśmy, że kolejną grą z serii Assassin's Creed ma być część Infinity, która to wraz ze swoją premierą zmieni sposób dostarczania przez Ubisoft nowych treści dla graczy, a tu taka niespodzianka. Wczoraj na łamach Bloomberga pojawił się nowy artykuł o części, która to miałaby się pojawić jeszcze przed grą usługą. A mowa tutaj o Assassin's Creed Rift, bo taki kryptonim nosi kolejna część gry. Przyznam, że jest to nie lada zaskoczenie, gdyż nieczęsto się zdarza, że dodatek tworzony do jakiejś gry zostaje przekształcony w pełnoprawny tytuł, bo to właśnie miało miejsce w tym przypadku. Część ta początkowo miała pełnić rolę kolejnego dodatku do Valhalli, lecz jak donosi anonimowe źródło, pod koniec zeszłego roku została przekształcona w pełnoprawną produkcję, a zarazem kontynuację serii. W tej części mamy wcielić się w postać znaną już z Valhalli, można by powiedzieć, że w postać cieszącą się złą sławą, a mowa tu o głównym antagoniście, czyli Basimie. Muszę przyznać, że spodziewałem się, że gdzieś go jeszcze zobaczymy, lecz nie spodziewałem się tego, że będzie on grywalną postacią. Bardzo ciekawe podejście Ubisoftu. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chętnie poznałbym jego wcześniejsze losy związane z bractwem. Co ciekawe, ta odsłona nie ma być ogromną grą RPG jak ostatnie trzy części, a raczej ma ona wrócić bardziej do korzeni i skupić się na skradaniu i działaniach w ukryciu. Co od razu nasuwa mi na myśl Black Box Mission, chociażby z dodatku Siege of Paris, gdzie mogliśmy dokonać wyboru, w jaki sposób dostaniemy się do celu i w jaki sposób dokonamy jego eliminacji. Sam świat nie ma być tak ogromny, jak miało to miejsce w ostatnich odsłonach, a ma być o wiele mniejszy i bardziej skondensowany. Są spekulacje, że akcja gry miałaby się rozgrywać m.in. w Bagdadzie. Jeżeli to się sprawdzi, mam nadzieję, że będzie to trochę taki nostalgiczny powrót do poprzednich części. Jeżeli chodzi o sam Ubisoft, to ani nie potwierdził, ani nie zaprzeczył, czy te informacje są prawdziwe. Aczkolwiek jakiś czas temu na łamach Eurogamer w wywiadzie ze znanym już producentem Jose Araizą na pytanie, czy Basim wróci w przyszłości, odpowiedział on, że tak, ale na tą chwilę więcej szczegółów nam nie zdradzi. Tak więc możemy zakładać, że są to potwierdzone informacje. Spekuluje się, że premierę ta część miałaby mieć na początku 2023 roku, bądź może jakimś cudem na końcu bieżącego roku. Zobaczymy. Na koniec przyjrzyjmy się jeszcze wynikom ankiety z Eurogamera, gdzie na pytanie, czy Assassin's Creed na mniejszą skalę wywołuje u ciebie ekscytację, zdecydowana większość odpowiedziała, że tak. Natomiast na drugie pytanie odnoszące się do Basima jako postaci grywalnej, czy jest to dobry wybór, 38% odpowiedziało, że oczywiście, że dobry. Kolejne 38% odpowiedziało, że raczej się on sprawdzi. Tak więc wygląda na to, że fani są zadowoleni z podjętych decyzji przez Ubisoft. No a tymczasem to wszystko, co wiemy. Jeżeli pojawią się nowe informacje, to obowiązkowo was o nich poinformuję. A tymczasem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się zbieram. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.